Samuel Kulczycki pokonał lidera rywali Parka Jeongwoo, ale niestety Dekorglass Działdowo przegrał z Global Pharma Orlicz 1924 Suchedniów 1-3 w meczu ósmej kolejki LOTTO Superligi.
Dzisiejszy dzień nie jest zbyt dobry dla naszej drużyny, dla zespołu Dekorglassu Działdowo. Graliśmy dzisiaj mecz z Suchedniowem we własnej hali. No niestety goście po bardzo wyrównanym spotkaniu okazali się od nas dzisiaj lepsi. Gratulujemy naszym kolegom z Suchedniowa. Lotto Superliga jest bardzo wyrównana w tym sezonie i dużo pojedynków jest bardzo wyrównanych i no nie jesteśmy w dobrych humorach, czujemy się z tym po prostu źle, chociaż przy stole zostawiliśmy dzisiaj dużo serca i zostawiliśmy to, na co w tej chwili po prostu posiadamy i no tak jest w sporcie, że po prostu dzisiaj ktoś okazał się lepszy. Koncentrujemy się na przyszłości. Dzisiaj jeszcze jutro serce trochę nas poboli ze względu na to, że dzisiaj przegraliśmy i po prostu za kilka dni zbieramy się do dalszej pracy. Mamy przed sobą jeszcze bardzo ważną część sezonu w grudniu, mecze Ligi Mistrzów i no być może trzeba wyciągnąć po prostu wnioski i wziąć się po prostu jeszcze raz do roboty, żeby w grudniu w Lidze Mistrzów, żebyśmy po prostu wygrywali i żeby zdobyć finałową czwórkę Ligi Mistrzów, o którą w tym roku walczymy.
Wysoką formę potwierdził Samuel Kulczycki, który wygrał 3-1 z Koreańczykiem Parkiem Jeongwoo. Nie powiodło się Jakubowi Dyjasowi, który uległ Słoweńcowi Deni Kozulowi 2-3 i Parkowi Jeongwoo 0-3. Trzecim zawodnikiem w składzie zespołu prowadzonego przez trenera Michała Dziubańskiego był Patryk Lewandowski. Poniósł porażkę z Mateuszem Zalewskim 1-3. Kolejne spotkanie 1 grudnia z Olimpią w Grudziądzu.